Co masz? Co szukasz?
Coś do picia.
Woda? Pepsi?
Tak. Ty mi dasz te takie już stare.
Kochanie, co mam zrobić? Kurwa, Krzysiu ma je wypić?
To się wszystko... Siemaneczko, ja jestem veronwhite, a to jest odcinek serwera Voxels. Jakoś tako się on tam nazywa. Tutaj mam taki przepiękny spawn, śmierdzę, bodajże się dawno nie kąpałem, bo mi tutaj latają takie bardzo szybko duże bańki. Przejdziemy się, zobaczymy, co tutaj w ogóle jest. Co to jest? To jest spawn room, tutaj są jakieś rzeczy, tam zapewne schodzi się na dół. Po to, jeżeli ktoś jest leniwy, nie chce się schodzić mu tędy, to sobie schodzi drugą stroną. Tutaj możemy sobie zrobić enchantownię. Tak, działa? A niestety nie możemy tego używać. Tutaj następnie mamy archiwum i archiwum z 2011 do 2013 roku. Możecie przeczytać każdą kartotekę, co veronwhite narozrabiał. Tutaj macie widok. O, ale szkło się dałem nabrać. W sumie racja, bo u mnie na teksturach w ogóle tego szkła nie widać, więc to tak, a nie inaczej wygląda. Serwer wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo fajny. Przede wszystkim jest to wersja 1.8.8. Jak zacząć? Lobby. Nie, to ja potrafię. No bo w sumie wiecie co? Przejdziemy jak zacząć. I tak. I lecimy sobie komendy i szczegółowe informacje na nach. Więc tutaj najpierw znajdź dogodny teren pod osiedlenie się. No i znajdziemy sobie jakiś teren, oświetlimy sobie go zarąbistą świeczką, którą potem nie możesz zburzyć. Następnie dużo trawska sobie posadzimy obok, będzie kwiatuszek, którego możecie w przyszłości dać dziewczynie, albo też i nie. Tworzycie sobie fajny crafting, na którym możecie sobie zrobić browara, potem piece i skrzynki. Dobra, lecimy dalej. Następnie mamy gracz ma dowolność w wyborze terenu pod budowlę. Pamiętaj, by zachować estetykę swoich budowli. No jak sobie po prostu zbudujecie jakiegoś przyrodzenie, no to wtedy to nie jest estetyczne. No, mianowicie dalej, wzbogacaj się na sprzedaży złota w banku za złoto. Kupić za złoto, kupić specjalną ochronę domu. O! O, to nawet ja o tym nie wiedziałem. Wykup za miejscową walutę magiczną ochronę twojej posi. Aha, posiadłości, dobra. Posi. Nick, ilość, nazwa. Aha, to jest w takim razie widzę, że można nawet własny sklep tworzyć, jak na przeróżnych innych serwerach. Następnie, by założyć sklep, zbuduj stragan schematu. Aha, no to to jest do tego w takim razie. Handluj z innymi poszukiwaczami przygód. Załóż własną działalność w stolicy. Podróżuj.
Szlakami kupieckimi. Słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że... O, piesek, siema piesek. Że nie wiem, jak nazwać serię. Macie jakiś pomysł? Piszcie i tak nazwiemy tą serię, bo na obecną chwilę nie mam zielonego pojęcia. Dalej, zabezpieczaj swoje zwierzaki, wilki i konie w ten oto właśnie sposób. I tak. I tak, dokładnie. Następny jest rusz świat ze swoimi wiernymi kompanami, nazywaj je i zajmuj się nimi. No może nazwiemy je Poro... Psa nazwiemy jakoś inaczej. Dobra, frakcje. Załóż gildię, rozpocznij dynastię, uformuj frakcję. Wydaje mi się, że frakcja już powoli jest robiona, ale zobaczymy. Następne. Strzeż się zagrożeń, z jakimi się jeszcze nie spotkałeś. Wśród drzew czają się nowe i silniejsze potwory. Mam nadzieję, że uda nam się w przyszłości je odnaleźć. Frakcje. Ale to są w sumie dwie frakcje z tego co widzę. Niebieska i czerwona. I w sumie i co? I to wszystko, tak? Wkrótce pojawi się więcej informacji o rozgrywce. No bo to jest w sumie nowy serwer, nowa zabawa. O pierun. Się wystraszyłem. Dobra, jak widzicie, sytuacja wygląda naprawdę fajnie. Serwer zapowiada się ciekawie. Mam nadzieję, że i seria będzie o wiele ciekawsza. Ja należę do leniwych ludzi, zajdę sobie tędy. I tak, powiem wam tak, ja już swego czasu tutaj troszkę sobie pograłem, żeby... Ktoś puka? Nie, nikt nie puka. Dobra. Długo sobie już tutaj pograłem, więc już porobiłem sobie dużo takich fajnych rzeczy, żeby naprawdę ten start był dla mnie nieco łatwiejszy, wygodniejszy. Przede wszystkim jest tutaj dużo mobów. Jest strasznie dużo. Ostatnio mi zrobili wjazd na chaty, mimo że po prostu nikogo nie zapraszałem. To jest moja posiadłość. Ja tu mi różyczki popsuli już. Jak widzicie, mam już przeróżne, przeróżne dużo innych itemów, które no już zdążyłem sobie pozbierać. Pozwolicie, że się po prostu oblekę. Tak. Co jeszcze? Panie, te kwiaty rosną. Co by tu można było... Na pewno dom, na pewno jakaś posiadłość powstanie. O, tam widzę już sąsiada jakiegoś mam, którego wcześniej nie widziałem. Tam gdzieś się rozbudowywuje, bo widzę czubek dachu. Fajnie to wygląda. Tutaj sobie zrobiłem taką faremkę. Ona tutaj pod tymi, jak widzicie, nie widzicie. Tu pod tymi białymi półpłytkami leci woda, tak żeby teren mógł się fajnie nawadniać i żeby moje zboże tutaj na żarcie było, bo wiecie, ja jestem bardzo głodny. Sytuacja wyglądała tak, nie wiem kiedy odcinek wejdzie, jutro czy dzisiaj, czyli dzisiaj lub wczoraj. Było tak, że byłem na mieście i już wkrótce później szybko miałem mieć obiad. No ja postanowiłem sobie zjeść zapiekankę. No, moja kochana dziewczyna mówi, ja jem zapiekanki, będzie obiad. A ja dobrze, Kamila, zjem ten obiad, nie martw się, spokojnie. Zacząłem jeść taką zapiekankę, okazała się bardzo duża. No i się okazało, że Veron już nic więcej nie zmieści. No i przyszedł do domu.
I nagle okazało się, jest obiad. Ja mówię, zjem o 20, a tu nie. Veron, musisz i zjeść, bo mama nałożyła jedzenie. No to mówię, no dobra, no ale muszę jeść, no musisz, będzie tego troszeczkę. No to idę sobie w pełnej nadziei do tej kuchni, że będzie bardzo malutko jedzonka. Ja patrzę, a tam tyle ryżu, tyle schaboszczaków nawalonych. Ja mówię, nie, to już nie przeżyję tego. Na szczęście dziewczyna szybko przyszła, uratowała mnie. Nie musiałem tak dużo jeść. Zjadła moje schabowe wszystkie i ryże mi zjadła, wszystko zjadła. Ona bardzo dużo jada. Po prostu pod koniec tego odcinka mnie zamorduje, ale to dobra nic. Dobra, tutaj mamy następne, w ogóle doszedł takie coś jak granit i dioryt. Nie wiem, no i jeszcze andezyt. Nie wiem w ogóle, co to są za surowce, bo w wersji 1.8.8 dużo rzeczy podochodziło i to jest dla mnie coś bardzo nowego. Dalej wam pokażę, do czego się dokopałem. Tutaj dokopałem się do czegoś takiego. To są bardzo duże kaniony. Ten w sumie tamty, z tamtej strony za nami był taki sobie, ale popatrzcie, co tutaj jest. Tutaj jest takie coś. Lesi, o, tam są grzyby. Tam potem pójdziemy na następnym odcinku na grzyby. Ja potrzebuję trochę towaru, więc te grzyby się nam przydadzą. Więc tak, wiecie oczywiście, co robić. Łapa w górę, zasubskrybujcie. A jak nie, to zrobi to brat Kamili. On zasubskrybuje. Ostatnio mi tak zasubskrybował, że weszło mi ponad 100 subskrypcji. Nie no, żartuję, ale prawie 2000 mi dobił, więc jakieś tam haksy ma, więc zgłaszajcie się do niego, do brata Kamili. Na Facebooku nazywa się Brat Kamili. I on wam zasubskrybuje kanały. To jest taka promocja. Mam nadzieję, że się nie obrazi. I to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Zboże jest, żarcie będzie. Ja nie będę nigdy głodował. Przytyję w końcu. Do usłyszenia, do następnego i trzymajcie się. Cześć!